Cześć, tu Patro, witam was w kolejnym odcinku z Minecraft. Nie zapomnijcie dać łapki w górę, zasubskrybować kanału, no i zadzwoneczkować, żeby być na bieżąco. No, jak to wam powiedzieć, o, akurat noc się robi. O, wioska tam jest w oddali, ale szczęście. Tamten świat, na którym nagrywałem, niestety mi się usunął. Nie mogłem go nawet jakoś odzyskać, ale mówię, trudno. Ale my tutaj mamy fajnie, mamy wioskę. Chcę się przespać do jakiegoś już domku. Będzie poranek i możemy zacząć zobaczyć, co oni mają w tej wiosce, ale to rano, bo tak na razie to nie ma jak. No i w sumie tutaj mogę się koło wioski wybudować. Nie będzie dobrze, jak się koło niej wybuduje. Ale jest ktoś w domu? <clears throat> Nikogo nie ma, dobra, to my zajmiemy łóżko. No i dobra. Zaraz będzie poranek i możemy iść. Co jest? Halo? O! Zawiesiło się trochę. Dobra, idziemy stąd. W sumie jest... Okej. O kurczak. Zombie. O, golem sobie poradzi. O. Cześć. O, mam pierwszy początek skrzynki. Mamy. O, jedzenie, złoto, to się przyda. Aha, coś się nam ścina, to chyba mam za dużo światów albo plików na telefonie i w sumie No i przepraszam za wszelkie lagi, ścinki i tak dalej. No w sumie oj, to przepraszam, to było związane z lagiem.
Jakiś błąd wyskoczył, ale to najwyżej popracuję nad tym, przepraszam was. Ale to poza odcinkami, właśnie na tym świecie będę grywał też poza odcinkami. I też przepraszam za hałasy. W sumie tam nie ma w tym domku nic ciekawego, może znajdziemy jakiegoś kowala albo coś. I w sumie mogę jeszcze jeden, może jeden domek zajmiemy. A jak nie, to najwyżej sobie wybudujemy. A jak sobie wybudujemy domek, to będzie fajnie. To jeszcze się nad tym zastanowię. Widzicie, o, ścinki, ale to tak jak mówiłem i tak dalej, to problemy przez to, że chyba mam dużo światów, albo plików, albo czegoś na telefonie. Oj, widać nawet jak się ścina, przepraszam za wszelkie ścinki. No w sumie, o. Wieża jest jeszcze, słoneczko świeci. Tutaj chyba nie mam żadnej skrzynki, tylko jest ten. Tam mikstur. Nie ma, okej. Idziemy. Dobra, jeszcze tutaj jeden, drugi budynek, chyba trzy budynki zostały, jak się nie mylę. Albo więcej. Tutaj chyba będzie skrzynka, jak się nie mylę, z jedzeniem też. No miałem rację z jedzeniem. No trochę nie pozbieramy tego i mam lepiej na początek. Przynajmniej dużo jedzenia nie będę musiał zbierać. Olak. Jednak nie mógł tutaj naprawić, żeby nie miał dziury. W sumie zastanowię się jeszcze, czy będę budował się koło wioski, wiosce, czy będę mieszkał, ale to jeszcze wyjdzie, wszystko zobaczę. Tutaj nie ma skrzynki. Wątpię, że będzie, ale nie ma. To jednak miałem rację, że nie ma. O, pozbieram sobie dużo, dużo tego. No to zaraz. Tam byliśmy, tutaj będzie chyba coś. Aha, oj, przepraszam za ścinkę. Dobra. O, tutaj powinno coś być fajnego. Bo w sumie może tutaj zamieszkam. Kto to wie? Nie? O! 4 szmaragdy. Dwie sadzonki, jedno jabłko, jedno piórko i jeden ten nugget z złota.
Fajnie. Mam do wymiany. Oho, lag. O, jest, odlagowało się. Tak jak ja wam mówię, no w kolejnym odcinku postaram się, żeby tak się nie ścinało. Popatrzę co i jak, co, jakie błędy są. W sumie tam już byłem. O, jeszcze tutaj pójdziemy do tego domku. Do tych. O nie no, w tamtym chyba też nie. Tamtu nie byłem, okej, to pójdziemy też tam. W sumie, bo będę mógł nawet się tutaj chyba wybudować. Takie małe przejście do domu i by było fajnie. O, ścina. Przyjmę się. A, nie, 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 nie. Kurde, ale się ladży. Postaram się to naprawić do kolejnego odcinka. Okej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. O, 9 powinno starczyć. O, tutaj, o, jest skrzynka. No, weźmiemy sobie skrzynkę. Oj, przepraszam za te lagi wszelkie, jak wam mówię. W sumie chyba dzisiejszy odcinek zakończymy. No, jak zbiorę tą skrzynkę albo coś jeszcze zrobię. W sumie pójdziemy jeszcze do jednego domku zobaczyć, albo do dwóch. No i chyba to będzie na tyle. Jeszcze raz, no, przepraszam za te lagi i tak dalej, ale no w kolejnym odcinku postaram się. O, dużo jedzenia mam, będziemy mieli. Przynajmniej z głodu nie umrę. Skrzynki też już jakieś na start. No, szmaragdy, żebyś się powymieniać. Cześć. Wow. Jaką zbrojkę. Skóra. Zmień, zobaczmy co za ile. 6 za jeden szmaragd, 7. No i drogę się cenisz, przyjacielu. Zobaczmy tutaj na tym zapytania. Aha, to jest to. W sumie kiedyś indziej. Z tobą się powymieniam.
Tu sobie też trochę pozbieram, żeby mieć dużo chleba. No i w sumie o. Idziemy tam zobaczyć. O, gdzie jest szkielet? Aha, słyszę szkieleta. Ale tu mi się laguje, no naprawdę przepraszam. O, świnki mają kwiatek. Tam jeszcze jest jakiś domek. Tutaj nic nie będzie, tam. To są małe, w tych małych coś może jest? No nie, w tych małych nic nie będzie. W sumie jeszcze zbiorę to całe tutaj zboże. No to chyba dzisiaj będzie. No i ja dziękuję wam za obejrzenie tak dalej. Widzimy się w kolejnym odcinku. Nie zapomnijcie dać łapek w górę, ani zasubskrybować kanału, żeby być na bieżąco. No i też, żeby go zadzwoneczkować. Bo jak go zadzwoneczkujecie, to będziecie wtedy mieli powiadomienia. Dziękuję, cześć, pa.